Dobra, jest pierwszy klenik. O, 22, chyba pół. Dobra, tutaj niestety nie <laughs> włączyłem kamery na czas, ponieważ trochę dynamiczna sytuacja z tą rybą była. Kurde, 24. Nie no, centymetra mu brakuje. Płyń. Na razie wszystkie klenie złowiłem na tego żuczka. A to był jakiś malutki klenik albo klejka.
Ładne miejsce. Może stać gdzieś jakiś kleń. Aj! Kurde, jeszcze złapię krowę i będzie przypał. Nie mogę tutaj za bardzo rzucać. O, może przejdzie. Ale puścił! Kurde. Czułem go na haczyku. Jest. Kurde, i znowu maluszek. Tym razem on uderzył na brązowego żuczka. Ale muszę, powiem szczerze, zmienić chyba na jakieś większe przynęty, bo już trzecia ryba wielkości tam 20-24 cm. Dobra, pomyślałem, że korzystając z chwili okazji, opiszę mniej więcej zestaw. Ja generalnie zestaw zrobiłem sobie w ten sposób, że zbudowałem przypon koniczny z dwóch grubości żyłek. Jeden to jest tam około 1,5 metra, żyłki 31, 32. Następnie też około długości, nie wiem, z 80-90 cm, żyłki 22. I tutaj na koniec, akurat już mi się bardzo skróciła ta długość, <clears throat> węzłem zderzakowym przyczepię sobie żyłeczkę Varivasa 16. Ok, i tak zaciśnięty przypon. Odcinam końcóweczkę.
I ucinam żyłkę. Jeszcze póki mam trochę przynęt, ponieważ dużą część z nich już pozrywałem. Generalnie tak jak z ostatnich filmów na liwcu, bardzo dużo łowiłem na tego typu żuczki. W zasadzie ten, można by powiedzieć, że jest jednym z moich ulubionych. Dobry. Natomiast powiem szczerze, że tu mi się zawsze dobrze sprawdzały duże przynęty. W związku z tym zobaczymy tego. Dobra. To zestaw zrobiony. Jest. Ale też. Aj.
Aj! Wyrwałem mu z gęby. Ale strasznie delikatnie wziął tą przynętę. Praktycznie widziałem tylko, jak ona zniknęła i zaciąłem, i nie wpiął się. Dobra, spadam stąd, bo jeszcze krowę złowię i będzie przypał. Ciekawe, w jakiej klasie... Aj. Nie patrzyłem akurat na przynętę. O, ale tu... Ale kleń zawinął przy tym. Ja cię. Już widziałem, jak normalnie buzię wystawił z nad wody. A. Ale branie. Jezu, ale go brzydko wyciągnąłem. Dobra, płyń. Dobra, i ta rybka uderzyła z tamtego miejsca. Jeszcze wykonam tutaj kilka rzutów. Niestety zrobiłem bardzo niefajną rzecz, ponieważ zamoczyłem powerbanka. Mam 30% baterii. W związku z tym nie bardzo będę już mógł korzystać z zapętlania nagrywania. Ale jeszcze mam godzinę łowienia. Zobaczymy. No świetnie by było, gdyby chociaż jakiś kleń wpadł. Dobra, jest klenik z tego miejsca, którego nagrałem telefonem. Co stało to stado kleni. Dosłownie jeden rzut. 23,5. Kurde, nic z tego nie wyjdzie. Tutaj jak nagrałem telefonem, jest takie spowolnienie, tam jest szybsza woda i one tutaj stały. Dosłownie położyłem tylko przynętę i od razu uderzył. Tak jak mówię, niestety nie mam już włączonego cały czas nagrywania. Z tego powodu, ponieważ zalałem powerbanka, mam 30% baterii, a jeszcze jest godzina łowienia.
No i on uderzył na takiego czarnego żuczka. Tak jak mówiłem, śmiesznie uderzył, bo dosłownie tak jak teraz zrobiłem. Tutaj stała taka ławica. O. Tego żuczka dosłownie położyłem. Już była ryba. Jest, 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 jest! Piękny kleń. O! Cały mokry jestem. Kurde. Jest. Ha! W gaciach mam wodę. Piękny kaban. W końcu. Jest. Jezu, jak dobrze ja mam ten plecak wodoodporny. Ja tu pobiegłem po niego, bo on w tych krzaczorach stał. Teraz powiem wam szczerze, nawet nie mam za bardzo jak tu już wejść. Się go odpiąć. Jezu, i w końcu. Do 39,5. Wow, świetnie, jeszcze jelca mam. Może coś z tego będzie. No i właśnie po to kupiłem ten plecak, bo tak jak zawsze chodzę na ryby z aparatem. I tak jak w tym przypadku niestety nie miałem podciągniętych woderów, tylko mnie tak luźno założone. Z tego powodu jest strasznie gorąco. Natomiast no, przez to, że miałem ten plecak, nie musiałem się, powiedzmy, martwić, by wskoczyć do tej wody i go wyciągnąć, ponieważ klenik, tak jak może widzieliście, zaplątał mi się w te ziele. A nie ukrywam, że bardzo, ale to bardzo zależało mi, by go wyciągnąć. No ale fajnie, super, bardzo się cieszę, że się udało. Zobaczymy, jak tam reszta. Na razie mam jelca i klenia. O Jezu, już muszę wodę wylać. Dobrze, mam telefon wodoodporny. Ja.
Nic. <clears throat> Rozplątuję zestaw i łowimy dalej. <laughs> Jeszcze może jak jeszcze jednego złowię, to już w ogóle będzie naprawdę elegancko. Chociaż nie ukrywam, że to była właśnie moja szósta ryba, z czego 5 wcześniejszych miały pomiędzy 22 a 24 cm. I jelca jeszcze złowiłem, tak jak wspominałem. Jest jeszcze jeden klenik. Jezu, kolejny jakieś 20 plus. Znaczy, no takiego żuczka. Na sam koniec zmienię strategię, bo już nie ukrywam, że raczej nie uda mi się złowić kolejnego ryby rzędu 40 cm. W związku z tym założę mokrą muszkę. Już nie będę dowiązywać żyłki, mam jeszcze 15 minut łowienia tylko. I po prostu założę tę mokrą muszkę i przejdę się szybciutko w te dwa miejsca, gdzie pokazywała się drobna ryba. Tak samo mam nadzieję, że to będą jelce, a dużo jelcy połowiłem na mokrą muszkę. Niestety jedyne, co złowiłem na mokrą muszkę, to drzewo. Dawaj, dawaj. Dobra, udało się.